Hej, ja jestem Pat i ze mną jest dzisiaj Skyen, a że mamy te same rangi, czyli Master Guardian 1, stwierdziłem, że zobaczymy, kto jest lepszy w gun game'ach.
Jesteś Pat, jesteś Pat.
I ten, kto wygra, to znaczy, że jest koksem.
Słuchajcie, ja jak już wiecie, jestem koksem, ale Patcraft też tutaj nieźle. O, już dwa fragi zdobyłem, słuchajcie.
Też?
Walczymy, to jest wielki pojedynek, słuchajcie, nie możecie zwlekać, musicie patrzeć, co się dzieje. Szkoda, że nie widzicie właśnie, jak strzelam banie. Patcraft, jak się... <laughs>
<laughs> Stary, jak to mówiłeś, to takie, szkoda, że nie widzicie, jak strzelam bani i tak, o ty chamie.
O!
Ty chamie, what the fuck.
Masakra, stary.
Ja żem tak zlamił, ja dzisiaj, ziomy, jak coś grałem cały dzień w Lola, więc dlatego lamię, to nie jest, że lamię codziennie.
A wy nawet nie wiecie, o czym my gadaliśmy. Przed chwilą o tikach nerwowych. Co jest? Co? Koleś mnie kosą zabił.
Co ja robię?
<laughs> Gadaliśmy o tikach nerwowych przy graniu, każdy je ma.
Kurde.
Niektórzy mniej, niektórzy więcej. Ja na przykład często robię taką agresywną myszkę, słuchajcie, zagranie agresywnej myszki, uderzenie dwa razy na cześć gamingowego boga spaghetti myszką o stół.
Dokładnie.
Patcraft tam robi breakdance pod stołem, mówił, że tam nogami coś tam rzuca.
Ta, ja mam takie coś, ziomy, że dosłownie jak gram, to mam prawa noga mi pompuje, jakbym pompował, nie wiem, materac czy coś na wakacjach, <laughs> taki dosłownie, tak do góry i na dół. Oh shit!
Jestem już pierwszy u siebie, o Jezu, ale dostałem.
Skyen za tobą, elo.
Co? Patcraft, idę cię zabić, chodź, będzie kosa? Chodź. O fuck, nie zdążyłem, kurczę, abym ci kosę wrzucił.
Widziałem, stary, jak mnie byś ścisnął, to jest chore.
Bym cię widelcem ukąsił, to byś się zdziwił.
Nie wiem czemu, jak mam kamerę, stary, włączoną, to nie mogę grać, no.
Też tak mam, ale to trzeba, wiesz, ponagrywać.
<laughs> Kurde.
Słuchajcie, jeżeli w ogóle chcecie więcej odcinków ze Skyenem, to łapa w górę, macie tu dobić 1000 łapek, wiecie?
Jezu, nie umiem strzelać.
Bo ja to mówię, ja jestem iluminatą, ja czaruję, wiesz, widzów. Boże, 99 HP typowi zabrał. O, chodź tu, chodź.
Elo?
Boże. O nie, Patcraft, chodź.
Nie powiem, że to fartem było.
I co? <laughs> 1000 łapek dobijacie.
Ten filmik będzie typową komplikacją tych facepalmów, stary, naprawdę.
To nie będzie A, spadłem, ale dobra, idę do ciebie. Co tu się dzieje? Ktoś tutaj wallhack mi się odpalił, na czerwono wszyscy mi się świecą.
O właśnie, to jest to. Dlatego... What?
No to jest na wyścigu zbrojnym właśnie.
Stary, przede mną był jakiś gostek i dosłownie się tepnął, nie wiem gdzie. No u nas jest!
Gdzie skan będzie...
Kto jest u nas?
Kurde, zgasłeś. No ja.
Ty jesteś u nas? No ty chyba.
<laughs> Rozumiecie, że jak ja strzelam super, to jestem na czerwono i wszyscy mnie mogą zabić?
O właśnie, to jest to, nie?
To jest...
Że jeżeli jesteś prowadzącym, to widzą cię wszyscy przez ściany i tak dalej i mogą nawalać.
No to jest masakra.
To jest złe na przykład.
Ja zgłaszam totalny przeciw wobec tej sprawy. Jestem nieusatysfakcjonowany. O, ale mi dwa fragi wpadły. Zaraz będę czerwony i wesoły.
Właśnie widziałem, stary, patrzyłem, jak ginęli moi sprzymierzeńcy, co nie jest zbyt dobre.
Twoi przyjaciele, oj biednie. Ktoś tu na czerwono.
Kurde, zabrali mi ciebie, to niedobrze.
Zabrali mi ciebie, jak to tak zabrzmiało.
Stary.
To położyłeś.
Ty, ja mam nawet dobre staty. Ja myślałem, że ja naprawdę lamię w tym momencie i no jest tak, bo nie trafiam, ale...
Nie, my jesteśmy na prowadzeniu, jesteś lepszy ode mnie. W sumie najlepszy na serwerze.
O, skurczybyk!
Co ty zrobiłeś? Co to było?
Co to było? Holy shit, nagrałem to prawie jak multi i ta rakieta, stary.
<laughs> Zaraz reporty tu polecą.
Nagrałem to, nagrałem to. Co to było?
Co? Naprawdę? Jednym strzałem zabiłeś dwóch?
No stary, ja jedną strzałą zabiłem ciebie jakiegoś typa.
O fuck.
<laughs> Bez jaj. To jest nagrane, to jest nagrane.
Fuck, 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 koleż... Nie. Nie, ja muszę... Patcraft ma 24 fragi, niebezpiecznie.
Coś mi się wydaje, że dla ciebie nie jest Master Guardian, stary. Powinieneś troszkę...
Niebezpiecznie. Cicho, ale zaraz wyjdę na prowadzenie.
Teraz Tech 9 Sandstorm.
Jakiś cfel mnie wyprzedził, znaczy fel.
No zgiń! O, jest, nice. <laughs>
Nie wiem, co tu się dzieje.
Fucking shit, ktoś mnie w powietrzu ściągnął. Mam knife'a, mam knife. O.
A już nie masz.
<laughs> Ej, to było taki shutdown. Ej, mam knife'a, mam knife. Nie.
<laughs> Jezu, ja muszę cię ścigać, bo ty jesteś kurwa niebezpieczny dzisiaj, ty.
Nie!
Jezus, ja się wystraszyłem, że mnie zabijesz.
Kurde.
To było te takie...
Chciałem taką takiego strajfa na ciebie.
Uważajcie na Patcrafta, zabijcie go, on nie może wygrać tego, rozumiecie? <laughs> Haha, kurde.
Jaki baniak, stary, cyfilety.
Mam digla.
Wytoj!
Jezu, dobra.
Fuck, <laughs> nie dostałeś nawet.
Się wystraszyłem, że mnie zabijesz.
Nie dostałeś.
To by nie było przyjemne zbytnio, nie uważasz?
Czemu jakbyś wygrał na tobie jak najbardziej. Ty mnie wyprzedzisz zaraz i wygrasz to. Tak zawsze jest.
<gasps> Nie zagaduj mnie, kurwa!
Nie! Kurde! Już ma to.
Ja cię wyprzedzę.
Uuu, dobra.
Już my jesteśmy na równi, słuchaj. Już jesteśmy na równi.
Muszę jakiegoś noba po prostu znaleźć.
SKYEN wraca do normy. Adam Małysz zapuścił znowu wąsa, słuchajcie. Wszystko zaraz, już mam nóż i idziemy do zwycięstwa, proszę Szybko, szybko, jest!
Tak blisko! Nie!
Tak.
Stary! Co to było?
Tak. To jest to, słuchajcie.
Nie!
To co, rewanż chcesz? Chcesz rewanżu? Chcesz udowodnić widzom, że jesteśmy równie dobrzy?
Tak, rewanż. Więc mamy, ziomy, drugą mapę i zobaczymy, czy teraz też, kurde, SKYEN wygra, bo trochę mnie zołonił, nie powiem.
Stary, no oczywiście, że wygram, przecież to jest ustawiony odcinek.
To jest ustawiony odcinek, dokładnie.
Ktoś tu dostał w łapę, żeby przegrać. No, jak w Las Vegas to się dzieje wszystko.
Właśnie za mało mi zapłaciłeś, stary, i cofam to, co żeśmy ustalali.
Okej, już widzę.
Oh shit!
Te P90 to jest tak randomowa broń, to nie wiadomo, co się dzieje.
<laughs> Już widzę.
Naprawdę.
No, bez jaj.
O Jezus, wyskoczył ktoś tu.
Po co ja podskoczyłem, stary?
Ho, ho.
Żeś mnie przestraszył.
Mówię, Adam Małysz to jest. Adam Patysz.
Adam Małysz, no. Adam...
Patysz. <laughs>
Ja ci dam Adam Patysza. <laughs> Pałysza.
Pałysz. Pałysz. Adam Pałysz.
What the... <laughs> Adama Pałysza, ja ci dam.
Mamy jednego Adama Małysza na polskim YouTubie.
Tak?
A Izak, no.
A, Bo wąsik, no tak.
Spójrz. Jest sympatyczny koleś.
Nienawidzę, stary, tych augów i wszystkiego. To jest tak zlamione, się czujesz jak taki...
Useless strasznie.
No plus się czujesz jak taki zjeb, bo cały czas sprayujesz. Tylko i wyłącznie takie.
No, znaczy tym się nie sprayuje generalnie, tym się, wiesz, robisz serię najlepiej.
Uuu, tak. Mhm.
Bo to jest broń, którą nie można sprayować, bo spray jest tak randomowy.
Serio, ale jak wiesz, jak tak... Typowo, ale jak jest ktoś już tak blisko, to się tak srasz na maksa, że wow, shit.
O. Tak, tak. O Jezu, no właśnie się tak obstarałem. A Patcraft, kurczę, dalej jest na czele, ale wiecie, co się stanie. Wiecie, co się stanie?
Co się stanie?
O, zginąłem.
Nic się nie stanie, stary, wygram po prostu. Proste. Uuu, shit! Okej. Okay. Jakby wpadł ten no-scope.
Jak jesteś w tym domu i świecisz się na czerwono, to można ci skanować z każdej strony, wiesz o tym?
O, no właśnie, to jest najgorsze. A mnie widać?
No.
Nie widać, no bo jestem pierwszy, to niedobrze.
No pewnie. Jesteś najgorszy. Z najlepszych. <laughs> Nie no. Najgorszy z najlepszych.
Jakżeś to powiedział, taką banię chyciłem. <laughs> Jezus Maria.
<laughs> Bo to jest taka motywacja Skyena, wiesz. Jezus, no Patcraft, wiesz co? Miałeś do wyboru zabić dwóch innych, ale musiałeś we mnie strzelić, no.
No, sorry, stary.
Ty chyba mnie zaznaczyłeś na tabie, że Skyen tędy chodzi, <laughs> kurwa. No znowu, no.
No. Skyen tędy chodzi, stary.
Nie, ja idę drugą stroną.
Mi tak szoty wpadają takim typowym mega fartem.
Szoty?
U!
Szoty to ci będą na jemie wpadały. <laughs>
<laughs> Dobra, tak, te Fazbergi, stary, co mi obiecałeś. <laughs> Fazberg, shot Fazberga.
Asperg, Jezus. Paskudny browar, nie polecam nikomu.
To czemu mi go chciałeś dać?
Jezus.
Ja nie mieszkam w Polsce, to nie wiem, co to.
Ja no żartowałem, stary, to kosztuje złoty 20 chyba w Biedronce.
<gasps> Ale mu bania wpadła.
Jezus, co tu się dzieje z każdej strony? No nie, jak ja to mam wygrać? To chyba nie będzie szczęśliwa runda dla mnie.
Znajfiłem gościa. Tak zlamiliśmy obydwoje z nim.
Oh.
Nie mogliśmy nic.
No, ale ja wyjść nie mogę, stary, bo jakiś pad do mnie strzela.
Skyen, ty po prostu cały czas co żeś się przykleił do tej starej.
Dobra, wiesz co, idę, stary, idę domem. Mam wylane. Oj, widzę jakiś czerwony. O, proszę bardzo.
Kurde!
Znowu strzelam, skanuję przez ściany, proszę bardzo.
Kolego, zostaw mnie.
Dostajesz obrażenia?
Nie!
Tak, zabiłem cię, a wiesz, stary, przez 4 ściany do ciebie strzelałem, dosłownie.
Kurde. No, widziałem. Kurde.
Chodź tu tą lewą, chodź tu. Robimy czołowe spotkanie.
Okej.
Okej, chodź.
Idziesz tam lewą?
Tak, idę.
Nie!
O, paruwa, słyszałem cię, mam...
Kurde, zauważył mnie.
Chciałeś... O, fuck, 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 fuck.
Fucking shit.
Chciałem wykorzystać to, że mam...
Kurde, nie. <laughs> Chciałem cię.
Chciałeś wykorzystać, że mam cichego CS-a po prostu. No taki ty jesteś.
Mhm. Dokładnie tak.
A nie ma, kurde!
<laughs> Kurde, a stary, ja nie wiedziałem, że będę miał knife'a.
Nie ma parów. A nie, to nie ty, dobra.
Zabiłem jakiegoś gostka. Jest! Wygrałem! Nice.
No to co, remis, słuchajcie. Nikt nie jest lepszy, ani gorszy.
Więc ziomy, nikt nie jest lepszy. Mamy obydwoje Master Guardiana 1. I to znaczy, że jesteśmy kozaki obydwoje.
Zostawcie Patowi suba, łapę. Wiem, że jest tu wielu ode mnie widzów. Więc macie mu zostawić łapę w górę, to będę częściej u Patcrafta, a Patcraft częściej u mnie. Tak to Patcrafta kanał.
Dokładnie. Dzięki za oglądanie, ziomy, i do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się. Yo! Tutaj mamy Lord of the Rings, więc czekajcie. Jeżeli was zastanawia, czemu mam kurde replikę.